Historia Tajnych Kompletów zaczyna się w 2010 roku. Impulsem do działania był negatywny impuls, czyli zamknięcie księgarni Kapitałka, która działała na ulicy Nankiera. Jesteśmy takim przykładem łączenia takiej działalności księgarskiej z NGO-sem, jesteśmy fundacją. W miejscu, w którym się znajdujemy, wcześniej, dawno, dawno temu były tutaj pracownie artystyczne, a później przez wiele lat był fryzjer, który miał jakąś tutaj renomę, bo pamiętam, to już tak był gdzieś tam powiedzmy 2013-2014 rok, pani podchodzi do mnie i pyta mnie o fryzurę. Tak się przyglądałem, czy to pani jest, z nią jest wszystko w porządku, <laughs> no ale logicznie tłumaczy, że tutaj coś chciała poprawić i tak dalej. Dopiero sobie przypomniałem, że ona przyszła do fryzjera. I zapytałem się, kiedy u tego fryzjera była, nie? I ona mówi, że no to faktycznie było dawno. I ja mówię, że tutaj właśnie od kilku lat już <laughs> nie ma tego fryzjera dobrych 10 prawdopodobnie, może 8 lat. Nasza księgarnia ogólnie zajmuje się humanistyką. Po takim porządnej selekcji książek, czyli wybieramy, Grzesiek Czekański tutaj głównie odpowiada za towarowanie i spędza sporo czasu na to, żeby książki, które trafiają, no miały już jakiś taki fajny potencjał. Mamy na miejscu około 12, może do 15 tysięcy książek. Tyle jesteśmy w stanie tutaj pomieścić. Oczywiście jest też księgarnia online, którą polecamy. Tam już jest, że tak powiem, pełna, pełna oferta. Oprócz książek w naszej księgarni serwujemy kawę, herbaty. W okresie jesienno-wiosennym, zimowym mamy też pyszne wegańskie ciasta, ciasteczka. Organizujemy tutaj sporo wydarzeń. W tamtym roku mieliśmy ponad 100 wydarzeń w 2019. To są spotkania z autorami przede wszystkim, ale też różnego rodzaju wykłady, debaty, warsztaty, na przykład warsztaty z filozofii. Zrobiliśmy ponad 20 koncertów. W tym roku na przykład grało zespół Raz, Dwa, Trzy u nas, co pewnie był chyba ich najmniejszy koncert i pierwszy w ogóle koncert online, który zagrali. Wrocław to jest miasto spotkań i Tajne Komplety to jest miejsce spotkań we Wrocławiu. My się tutaj świetnie wpisujemy chyba w to takie hasło, którym miasto się próbuje promować. Bardzo często przychodzą tutaj osoby na na przykład korepetycje, pogadać, posiedzieć, to oczywiste, ale robią tutaj różne rzeczy. Też pracują, przychodzą sobie z laptopem, czasami nawet się zdrzemną.